Hej, hej, to już święta niedługo. Zapraszam Was na nową serię, w której pokażę Wam, jak przygotować niektóre fajne rzeczy krawciarskie na święta. Dzisiaj gwiazda w stylu loft. Gwiazda idealnie będzie pasowała jako dekoracja, a szczególnie teraz w okresie świątecznym. Przyciąga uwagę i wygląda fantastycznie. Przygotowałam dla Was szablon do wydruku. Pamiętajcie, aby wydrukować szablon na kartce A4. Za pomocą nożyczek do papieru wycinamy szablon. Teraz potrzebny nam będzie karton. Na kartonie odrysowujemy za pomocą pisaka, ołówka kształt szablonu gwiazd, ramienia gwiazdy. Pamiętajcie o zaznaczeniu listka. Wycinamy odrysowany kształt z tektury. Do naszej gwiazdy potrzebujemy 5 ramion. Ponieważ jest to gwiazda, uwaga, pięcioramienna. Czas połączyć ze sobą ramiona, tak aby nachodziły na siebie i tworzyły ostatecznie kształt gwiazdy. Potrzebny nam będzie teraz klej Wikol. Smarujemy klejem Wikol części łączenia ramion gwiazdy. Dobrze dociskamy, aby klej załapał i żeby nasza gwiazda zyskała jednolity kształt. Ja do swojej gwiazdy wycięłam jeszcze kolejne 5 ramion, tym razem bez listków łączących, po to, aby ją nieco wzmocnić. Czas wyciąć boki gwiazdy. A moje boki mają po 6 cm szerokości i oczywiście również wycinam je z tektury falistej. Taki pasek teraz przytwierdzam do jednego z rogów mojej gwiazdy. Przymierzam, żeby zobaczyć, jak mniej więcej pozginać w odpowiednich miejscach na ramionach. I za pomocą taśmy papierowej przyklejam bok gwiazdy do jej całego kształtu.
Moja taśma papierowa okazała się nieco starszym typem taśmy. Niestety jak taśma papierowa leży długo, traci swoje właściwości <laughs> klejące, dlatego miałam momentami trochę niedoklejoną tą taśmę, ale jeżeli Wy macie świeżo kupioną taśmę, to nie powinno być żadnego problemu. Identycznie robimy wewnątrz, doklejamy ścianki wewnętrzne naszej gwiazdy. Tak powinno to mniej więcej wyglądać. Smarujemy jeszcze wnętrze naszej gwiazdy klejem Wikol. Teraz za pomocą taśmy papierowej obklejam właściwie całą gwiazdę taśmą papierową. Ja sobie właściwie podzieliłam to na takie części, gdzie najpierw kleję boki, potem zaklejam do środka. Po obklejeniu całej gwiazdy zaklejam jeszcze wierzchołki po to, żeby były dosyć gładkie. Obklejam również wnętrze, wewnętrzną ściankę. I tak właśnie prezentuje się korpus. Teraz będzie potrzebny nam zwykły papier A4 oraz oczywiście klej Wikol. Przecinamy na pół naszą kartkę, smarujemy gwiazdę klejem i powoli przyklejamy papier do gwiazdy. Niestety klej Wikol trochę powoduje marszczenie się i tworzenie takich nierównych powierzchni. W wypadku tej gwiazdy efekt ostateczny będzie gładki. Dlaczego właściwie obklejamy tę gwiazdę białym papierem? Przede wszystkim dlatego, aby ją wzmocnić. A klej Wikol położony na całej powierzchni sprawi, że po wyschnięciu gwiazda będzie sztywniejsza, dzięki czemu o wiele lepiej będzie trzymała cały korpus oświetlenia, który ostatecznie będzie do niej przytwierdzony. Tak wygląda nasza gwiazda po wyschnięciu. Jest twarda jak kamień. Teraz przygotuj sobie farbę białą akrylową w sprayu. A w moje ręce akurat trafiła taka dosyć fajna eco-friendly farba, którą użyłam w tym projekcie. Czas na wykończenie naszej gwiazdy. I do tego użyję gładzi szpachlowej, wykończeniowej. Kolejnym tajemniczym narzędziem, który będzie nam potrzebny, jest karta.
Nabieramy szpachlę, kładziemy na powierzchnię i wyrównujemy na całej długości, razem z bokami. Po 24 godzinach nasza gwiazda będzie już twarda jak kamień, a więc idealna do szlifowania. Dlatego będzie nam potrzebny papier ścierny. Ja wybrałam taki o gramaturze 180. Tak wygląda moja wyszlifowana gwiazda, na którą na koniec psikam białą farbą akrylową. Czas na tajemniczy składnik naszej gwiazdy, czyli bombki. Teraz jest idealny czas, czyli przedświąteczny, żeby połazić za takimi bombkami. Wybrałam bombki, które są białe, dzięki czemu będą fajnie przewodziły światło. Wyciągamy z takiej bombki zaczep, który będziemy mogli później użyć do innych projektów świątecznych. Moje światełka to są zwykłe światełka LEDowe. Za pomocą patyczka do szaszłyków oraz nożyczek będę robiła dziurki na światełka. Najpierw muszę zadecydować, w których miejscach te dziurki zrobić, więc przykładowo rozkładam sobie bombki na szerokości ramienia i patrzę, w jakiej odległości będą wyglądały najlepiej. Kiedy już zadecyduję, robię dziurki. Najpierw małe, potem większe. Takie, żeby podstawa bombki idealnie weszła. Pamiętajcie, dobierzcie swoje bombki do lampek, które macie, ponieważ dzięki temu będziecie w łatwy sposób mogli włożyć do środka światełko. Tak to mniej więcej wygląda. Bombka właściwie trzyma się sama. Oczywiście kontynuujemy dalej dziurkowanie gwiazdy i przekładanie lampek. Tak wygląda finalna gwiazda. Prezentuje się naprawdę super. Nie ukrywam, że wymaga trochę pracy, ale naprawdę warto.
Jeżeli ten filmik był dla Ciebie inspiracją, pamiętaj koniecznie o łapce do góry, a jeżeli chcesz więcej filmików, pamiętaj, żeby subskrybować kanał Krafting TV. Tymczasem do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!